Jestem teraz w prefekturze Tochigi w Nakamiyori Onsen i chciałbym wam właśnie opowiedzieć o tej mojej prawdziwej Japonii, którą naprawdę kocham. Zapraszam do Nakamiyori Onsen. Dworzec, na którym rzadko kto wysiada i wsiada. Zaledwie jeden pociąg na godzinę w kierunku Tokio. Nie ma nawet bramek, no bo po co? Stara stacja benzynowa.
Nieraz wspominałem w swoich filmikach o Japonii na temat tak zwanego WWOOF, czyli wolontariatu w Japonii. Polega to przede wszystkim na tym, że zapisujesz się na stronie WWOOF Japan, płacisz kilka tysięcy jenów za dostęp do bazy danych różnych hostów, gospodarzy w całej Japonii. Wybierasz sobie hosta, jest tam napisane, gdzie się znajduje, jaka to jest miejscowość, co się tam robi, czy to jest farma, czy to jest restauracja, czy guest house. I pisze się takie osoby i pyta się, czy można pojechać, pomagać. I polega to na tym przede wszystkim, że po prostu się pracuje, w zamian dostajesz jedzenie i spanie. Dzięki temu można w Japonii spędzić bardzo dużo czasu za praktycznie grosze, a nawet za darmo, jeśli się nie wydaje za dużo pieniędzy. No ale na takiej wsi, na jakiej ja teraz jestem, nie ma zbyt na co wydawać pieniędzy. Ja w tej oto restauracji pracowałem w dwa tysiące dziewiątym roku, siedem lat temu, kupa czasu, i do tej pory przyjeżdżam tutaj od czasu do czasu dla zabawy, ponieważ znam bardzo dobrze gospodarzy, bardzo ich lubię i po prostu lubię tu przyjechać. I wy także możecie właśnie w trakcie swojej wycieczki do Japonii albo working holiday zapisać się na taki wolontariat, pomieszkać na prawdziwej japońskiej wsi z Japończykami, razem z nimi w domu i z nimi pracować. I to jest naprawdę wspaniałe doświadczenie, wspaniałe przeżycie. No i także można się naprawdę nauczyć japońskiego w ten sposób. Więc przez te parę dni pokażę Wam, czym się zajmowałem, jak wygląda życie w takiej e, restauracji, w takim WWOOFie. Zapraszam.
このまままぶして、天ぷらに入れます。桜だから。うん。桜のごま。
Będziemy suszyć ryby. Tutaj przy ognisku. Zaraz włożymy rybki iwana, górska ryba, bardzo smaczna. 全体、私が見えるようにお願いします。No to zaczynamy przygotowywać sobę. Najpierw musimy wziąć odpowiednią ilość, sto gram na osobę. Mamy przygotowaną już sobę. pięćset gram, bo pięć osób będzie teraz jadło. Soba przygotowywana jest z specjalnej mąki soba, sobako, wszystko jest naturalne, przygotowanie ręcznie. Powolutku wrzucamy wszystko do wody tutaj wrzącej, która się gotuje. Wszystko wrzucamy powoli, nie za szybko. Odmierzamy pięćdziesiąt pięć sekund. To jest tak zwana juwari soba, czyli w stu procentach soba zrobiona z mąki sobako. W niektórych restauracjach podaje się na przykład hachiwari, czyli osiemdziesiąt procent, siedemdziesiąt procent mąki sobako.
水出し、水を出しっぱなしで大丈夫。出して。うん、そう。もっと。はい。
Już zaczynamy. I teraz wybieramy wszystko. W tym kierunku, żeby złapać. Wrzucamy tutaj, trzeba schłodzić. Wszystko zebrałem. Schłodzimy w wodzie z lodem. I gotowe. I nakładamy tutaj na nasz przygotowany wcześniej talerz. To jest porcja
Rodzinne do pięciu osób. I tak wygląda przygotowanie soby w japońskiej restauracji. Przyjeżdżając na wolontariat, sami także możecie tego doświadczyć.